I jeszcze tak szybciutko powiem o takiej przytulance, która się nazywa Super Zabawka.
O, fajnie, że to wzięliście.
Tak. O, Super Zabawka Mr. B. To nie tylko zabawka. Tak. <laughs> To nie tylko zabawka, bo mamy taki pokrowiec, miś, przytulanka, który może się bawić dziecko zarówno małe, jak i większe, ale on w środku ma taki wkład grzejący. Kiedy zegniemy patyczek w środku, ten wkład w ciągu 3 sekund rozgrzewa się do temperatury około 50 stopni. Wkłada się z powrotem do tego tutaj uroczego misia i można dziecku włożyć na przykład do wózka jesienią, zimą, jak jest tam przeziębione, żeby ogrzać. I bardzo ważne, jeżeli ma kolki. Kolka to jest zmora po prostu, żeby rozgrzać, to tam się poleca, na przykład ogrzać pieluszkę w piekarniku, położyć na brzuchu, albo jakieś termofory, ale to też różnie może być, bo później szybko wytraca ciepło taka pieluszka. Termofor, no to też tak trudno wyczuć tę temperaturę, żeby dziecka nie oparzyć, a tutaj to zostało tak pomyślane, że ta temperatura jest bezpieczna. Jak się położy dziecku na brzuszku tego misia, raz, że się nie będzie wyrywało, bo miś jest mięciutki i jeszcze gdzieś mu tutaj szeleści nóżka, metki są, a metki to też tak, z zabawek nie należy odcinać metek, bo jak się da nową zabawkę, to dziecko najbardziej lubi zawsze metki.
No, uwielbiają dzieci metki, tak. Tak, się dotyka.
Więc tutaj są specjalnie metki. To też zostało tak pomyślane kolorystycznie, żeby dziecku się podobało. A dla nas najważniejsze, że to jest taki termofor. Ogrzewa dziecko, wstęp fajnie do masażu takiego na kolkę. I my mamy też możemy wykorzystać, jeśli jest jakiś zastój mleka, sobie misia przyłożyć do tej piersi i też się nie oparzymy, a ułatwi właśnie pozbycie się tych zastojów zapchanych kanalików. Więc taka super zabawka to naprawdę jest bardzo dobry pomysł już od początku. Można jej używać od momentu, jak odpadnie kikut pępowinowy. Tak tutaj poleca producent. Czyli jak dziecko już, no to dosyć, dosyć szybko, prawda? Można od razu stosować. Jedyne co ważne, to żeby nie zostawiać później już takiego dziecka samego z zabawką, gdzie ten wkład jest ciepły. Zwłaszcza takiego dziecka jak moja Magda już, który już sobie tam poradzi, żeby coś wyjąć, bo no, żeby nie przegryzło wkładu na przykład, prawda? Czyli samym pokrowcem dziecko może się bawić samo, a jak damy wkład, no to wiadomo, jak tam gdzieś mamy dziecko ze sobą w wózku, a nie, że zostawimy, że tam sobie, nie wiem, śpi i nie mamy nad tym kontroli, zwłaszcza z takim większym dzieckiem. Też tutaj puszczę. Taki Mr. B kosztuje bodajże 79 zł, ale ten wkład jest wielorazowego użytku, bo później jak straci temperaturę po około godzinie, to my go podgrzewamy, on się krystalizuje w środku i znowu zginamy patyczek, znowu jest ciepły, więc można Wiele razy. Gdyby się coś stało, że nie wiem, nieostrożny rodzic przekuł wkład, to taki wkład można sobie spokojnie dokupić. Za 15 zł jest wymienny, albo na przykład, żeby mieć dwa, jak się gdzieś tam jedzie na dłużej, jeden skończy grzać, sobie można włączyć, więc to jest taka dosyć pomysłowa rzecz, bo połączenie tego termofora z zabawką no, daje taką jakby tutaj mnogość zastosowań, zarówno tego ogrzewania dziecka, zwłaszcza jak tam gdzieś się przeziębi, no jak i takiej zabawy, naprawdę te kolory no, dzieciom się bardzo podobają.
Takiego przytulaczka też, nie?
Taki przytulaczek, tak, więc
I najlepiej jeszcze jak takie przytulaczki, to pachną mamą. To najlepiej, żeby gdzieś tam trochę mleka, gdzieś pod pachy.
tak, jak się już ogrzewa te pierś, nie?
<laughs> Pod pachy, bo dzieci nawet musicie zostawić dziecko samo, czy samo, bo musicie gdzieś wyjść na przykład do lekarza, a żeby zostawić malucha z tatem albo z babcią, to oprócz tego, że rezerwę mleka zostawiamy, to zostawiamy też takiego pachnącego mamą przytulaczka.
<laughs> Tak. Mhm. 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 To dziecko jest
Bo dzieci są węchem, dzieci czują też więcej niż widzą na początku.